Cześć, tu mówi Agnieszka Nadstawna. Zastanawiam się, czy są jakiekolwiek osoby w Polsce z jakichkolwiek roczników urodzone w jakiejkolwiek dekadzie, które nie znałyby miesięcznika Uroda. Bo jeżeli <laughs> nawet ktoś nie czyta, to na pewno zna chociażby z filmu Testosteron. Tam był taki ciekawy, e, sexy wątek z tym związany. E, teraz Uroda nazywa się Uroda Życia. O, tutaj w O widzicie, ma wpisane mm, e, dodatkowo słowo życie i nazywa się Uroda Życia. To jest okładka majowa. A dlaczego o tym mówię? Dlatego, że zapraszam na stronę osiemdziesiątą czwartą. O, cudownie, właśnie się otworzyła akurat. E, tutaj jest artykuł pani redaktor, która nazywa się Aleksandra Więcka. Napisała artykuł pod tytułem Życie, zeszyt ćwiczeń. E, I ja miałam wielką przyjemność udzielić tutaj konsultacji do tego wywiadu, do tego, do tego artykułu, do tego tekstu i jednocześnie krótkiego wywiadu. Znajdziecie tutaj moje nazwisko, moje wypowiedzi. A o co chodzi? Chodzi o te bestsellery ostatnich lat, jak na przykład Zniszcz ten dziennik, czy kolorowy trening antystresowy i wiele innych pozycji, które są bardzo popularne. A ponieważ ja jestem coachem i zajmuję się arteterapią, to uznano, że mogę coś tutaj powiedzieć na ten temat. Serdecznie zapraszam, to mówiłam ja, Agnieszka Nadstawna, strona osiemdziesiąt cztery, o proszę bardzo, osiemdziesiąt cztery, osiemdziesiąt pięć i osiemdziesiąt sześć i osiemdziesiąt siedem. I to jest właśnie e, ta okładka, moi drodzy, e, a, z kimś znanym, z panią Sonią Bohosiewicz. Zapraszam serdecznie, e, Agnieszka Nadstawna. Aha, i jeszcze ważne jest to, ile to kosztuje. Uwaga, najazd siedem dziewięćdziesiąt dziewięć. Do zobaczenia, bye!